Adam Niedźwiedź przed galą K S W sześćdziesiąt jeden. Adam, długie były te twoje, e, przygotowania. Widziałem tak w, w social mediach, że, że pisałeś, że bardzo długi ten okres przygotowawczy. E, no to powiedz dlaczego i jak to w ogóle wszystko wyglądało.
Cześć wszystkim. Dlaczego tak długo? Sam sobie po ostatniej walce powiedziałem, że nie będzie już branych walk z doskoku, takich na wariackich papierach. Sam musiałem zrobić porządek z okiem jeszcze. Musiałem przejść taki drobny zabieg, który, dzięki któremu nie musiałem potem już brać antybiotyków. Dostałem zielone światło od, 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 od doktora w klinice, że po prostu mogę się bić po tym zabiegu i stwierdziłem, że dobrym terminem będzie gdzieś tam przed wakacjami wyruszyć, a zacząć trenować już w styczniu i, i przygotować się do tego po prostu solidnie, dać siebie wszystko yy, i, i, i zaprezentować tu zgoła yy, inne umiejętności niż ostatnio.
Pamiętam, że jednym z elementów twoich przygotowań były wyjazdy w góry. Czy w tym wypadku też byłeś w górach robić ten tlen?
Byłem i to nawet dwa razy, więc <laughs> tlenuję z razy dwa. Byłem na początku lutego i potem jeszcze, jak tylko już podpisaliśmy na, na, na kontrakt z, z Kubą, no to od razu też jeszcze ruszyłem, żeby skorzystać z hipoksji. Ten pokój bardzo mi oddaje, sprawdzałem to. Mm, ostatnio nie miałem czasu wyjechać tam, bo po prostu było miesiąc czasu do gali, a, a przed innymi walkami to dość często robiłem i bardzo dobrze mi to oddawało. Robią tak inni spo-, sportowcy z innych dyscyplin na wysokim poziomie, yy, korzystają z tego pokoju i ja bardzo sobie to chwalę i, i, i no mi to oddało w tym, w tym, w tym przypadku, nie?
Czy Kuba Kamieniarz to był pier- pierwszy zawodnik, którego ci zaproponowano i jedyny? I od razu się zgodziłeś, czy były jakieś rozważania na temat innych rywali?
Znaczy, znaczy z tego co mi wiadomo, no to jakby to ja byłem dla, że Kuba nie zgodził się chyba na z Koziorzębskim czy coś i czy mu nie pasował termin walki i po prostu do mnie zadzwonił menadżer, czy Kuba, ja mówię, no jasne, no jakby ja nie, nigdy nie odmawiałem walk, nigdy nie wybierałem rywali, więc yy, teraz chcę tylko po prostu okres trzech miesięcy przynajmniej, żeby się przygotować, a że już byłem w gazie, no to, to dwa miesiące to mówię, pięknie jestem.
Dla Kuby. <laughs>
E, jak zbijanie, bo nie dość, że ty jesteś dosyć wysokim jak na półśrednią zawodnikiem, no to jeszcze widzę, że taki jesteś dosyć jeszcze duży.
No właśnie, zbijanie idzie dobrze, yy, nawet bardzo dobrze. Zostało mi jeszcze chyba z cztery, cztery i pół kilo, więc tak naprawdę kosmetyka. Nie mam, nie, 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 nie był to jakiś ciężki okres dla mnie. Nabrałem dużo masy mięśniowej, bo pod względem motorycznym bardzo mocno się przygotowywałem.
Więc jestem ciekaw, niby jak więcej mięśnia jeszcze jest, to ta woda po prostu te ostatnie kilogramy będą łatwiej schodzić, więc jestem dobrej myśli, że na pewno jutro będzie wszystko profesjonalnie i limit będzie wypełniony C.
K S W to, to, to zawsze wielkie show, zawsze byli kibice, no teraz była pandemia, ty nie mogłeś tego doświadczyć w walce z Kacprem Koziorzębskim, no i teraz w końcu wracają, oczywiście nie, nie wypełnią kibice całej Ergo, ale to pięć sześć tysięcy będzie można poczuć tę magię K S W sprzed lat.
No tak, no ja się jaram. Ja generalnie yy, za bardzo nie przepadam, znaczy yy, biłem się w sumie, nie, na R W C też się biliśmy tam z publicznością i tam poszło właśnie spoko, a yy, walczyłem raz w studio i nie poszło w ogóle, <laughs> więc jakby twierdzę, że na mnie akurat publika mocno działa, zawsze yy, przy, jedzie za mną czterdzieści ludzi z Katowic, wydaje mi się, że nawet spoko. Wiem, że jadą mnie tam wspierać i, i po prostu walczę dla siebie, ale walczę także też dla, dla, dla tego, no dla widowiska, no. Jestem po prostu tam, żeby zrobić show, nie?
Mocno ci siedziała w głowie ta porażka w debiucie dla K S W?
No, szczerze mówiąc, ja byłem ogromnie zawiedziony tym, co pokazałem wtedy. Wiem, dlaczego tak się stało. Było dużo jakby, no, było dużo rzeczy po prostu, które, które wpłynęły negatywnie. Ja dałem dupy i, i, i tyle. I, i pierwsze co zszedłem, powiedziałem sobie, że muszę tu wrócić, muszę tu wygrać i zrobię wszystko, żeby tak się stało.
Arsenał techniczny Kuby Kamieniarza jest znany. Jak sądzisz, z czym ten zawodnik wyjdzie do ciebie do klatki? Czy będzie miał podobny plan jak na przykład Kacper Koziorzębski, żeby okopywać ci nogi i wyłączać mobilność?
No na pewno zawodnicy patrzą na to, co, co, gdzie, gdzie popełniłeś ostatnie błędy. Moim błędem było ostatnio sobie skopać nogę. Zakładamy coś takiego, że może tak być, że wyjdzie i okopie nogę, ale pół roku nad tym pracowałem, to było, <laughs> więc jakby spokojnie, niech próbuję.
Na jakich elementach w przygotowaniach do tej walki, czy w ogóle w przygotowaniach do kolejnego boju skupiałeś się najbardziej przez to ostatnie pół roku?
Głównie aspekt, głównie to, żeby tak jakby moje, moje serce znowu przyzwyczaiło się do ciężkiej pracy, bo tamten rok był dla mnie tragiczny pod względem sportowym, w takim, w takim względzie, że trenowałem miesiąc i potem antybi- dużo antybiotyków brałem, żeby zwalczyć gronkowca w oku, to oko puchło, no i potem miesiąc znowu przerwy, antybiotyki, znowu forma w dół, znowu budowałem formę, organizm znowu się trochę osłabił, znowu gronkowiec, pyk i, i dostawałem po dupie, więc teraz te pół roku poświęciłem na tym, żeby cały czas być w treningu. Nie, nie szlifowałem, jak, jak, nie przykładałem uwagi do jakiegokolwiek aspektu, tylko do tego, żeby moje serce było znowu wytrenowane, żeby wrócił, żebym wrócił tak jakby do korzeni, żebym był cały czas w treningu i, I, i tyle, no. I trenuję przekrojowo, no tak jakby jestem trenerem w Silesianie od parteru, to moje treningi parterowe i tak to nie jest stricte jiu-jitsu, tylko to już jest e, jiu-jitsu pod e, M M A. E, trener Radek Grela robi, robi stójkę połączoną z zapasami, gdzie tam dużo takich właśnie aspektów przerabiamy. No, jeszcze tarczę z, z, z trenerem Bronderem, więc tak naprawdę yy, mało jiu-jitsu, a właśnie bardzo dużo, dużo, dużo tego całego M M A i tego wszystkiego, nie?
Podczas dzisiejszego Media Day pytamy wielu zawodników o main event gali K S W sześćdziesiąt jeden. Ogólnie K S W przyzwyczaiło nas do tego, że zazwyczaj są walki mistrzowskie na, na ich galach. Tutaj walki mistrzowskiej nie ma, no ale za to jest main event, w którym zmierzą się zawodnicy osobowości związane z K S W od wielu lat.
No tak.
Jak usłyszałeś o tym main evencie, to jak zareagowałeś? Czy w ogóle podoba Ci się taka wizja i czy jako fan M M A byłbyś zainteresowany, żeby na przykład wykupić pay-per-view głównie ze względu na tą walkę?
Znaczy, ja kupuję pay-per-view praktycznie na każde wydarzenie, które, które ma, ma, jest związane z M M A. Jakby staram się na tyle wspierać ten sport, że czy się dzieje <laughs> takie rzeczy na Fenie, czy, <laughs> czy jest Fame M M A do pośmiania się z ziomkami, no to jakby od, odpalam to wszystko i, i po prostu sobie to oglądam, więc galę bym na pewno wykupił, czy ze względu na, te, na tą walkę, no nie wiem, raczej zaciekawiłaby mnie, ale nie, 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 nie tak, że, że to byłby na przykład, nie wiem, no Materla Chalidow, nie? Co, co elektryzowało całą publikę w Polsce. E,
A pamiętasz swoją reakcję, jak usłyszałeś o tym starciu?
Eee, no, no, no spoko, <laughs> że, że spoko, że fajnie, no niech się, niech się sprawdzą, to, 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 no ciekawi to ludzi, no po prostu to, wydaje mi się, że to walka z tych, których mają zaciekawić, e, no i, i, i tyle, a, a, jak, a mam jeszcze obstawić, że kto wygra?
No ja bym
Jeśli chcesz.
A, no to wydaje mi się, że Juras wygra przed czasem.
poprosił, tak, żebyś typował.
Wspominałeś o tym oku, wspominałeś o zabiegu. Powiedz, na, na ten moment to jest coś takiego, co może dalej nawracać, czy po tych wszystkich zabiegach, po tym czasie, że to już nie nawróci?
Yy, właśnie... Yy, na pewno będę mieć zabieg prawdopodobnie też po, po tej walce. Aktualnie mam tutaj rurkę w twarzy zamontowaną, <laughs> ale nie przeszkadza mi to w walce. Pan doktor powiedział, że prędzej mi wybiją zęby, urwą łeb, niż ta rurka się coś tam z nią stanie, więc jeśli mam takie zielone światło i zapewnienie od lekarzy, to jakby walić to, nie? Wychodziłem z gorszymi rzeczami tam, więc jakby rurka w twarzy mi nie zatrzyma przed sobotą.
Trudno jest zachęcić fanów M M A do tego, żeby oglądali walki zawodników, którzy na przykład powracają do klatki po porażkach. Często ludzie po prostu nie są do końca zainteresowani takimi starciami. E, powiedz, jak ty w kilku słowach mógłbyś zachęcić fanów do tego i zapewnić ich, że e, dacie dobrą walkę?
To znaczy ostatnio matchmaking K S W pokazał, że nie wiem, czy walki debiutantów nawet, gdzie też jest wiele przeciwników tego, mogą być elektryzujące, więc co, co ja tu będę dużo reklamować? Starcie niby dwóch grapplerów, będą, będą fajerwerki, wydaje mi się, że to nawet stójce i zobaczycie dobrą walkę. Jesteśmy mocno przygotowani na trzy rundy i tak jak zarówno ja, tak samo Kuba pewnie chcą dać dobre show i, i ja się postaram to zrobić w sobotę. Żeby ludzie byli zadowoleni i powiedzieli, o, okej, dobra, dobra, <laughs> dobrze, że wrócił po porażce. No.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, pozdrawiam.